Raport energetyczny na listopad. Zaufanie do własnej intuicji. Na początek syntetyczne podsumowanie października i końca września. Z uwagi na coraz większą liczbę procesów i energii we wrześniu wielu ludzi mogło odczuć skokowe przyspieszenie czasu, przeplatane dniami, w których czas zatrzymywał się i nic się nie działo. Doba dosłownie uległa kilkukrotnemu skróceniu, co u jednych wywołało poczucie notorycznego braku czasu na wyrabianie się z dotychczasowymi sprawami, presję czasową i tym podobne. U innych zaś przyniosło nagromadzenie wielu zdarzeń w krótkim czasie. Subiektywna zmiana w postrzeganiu czasu jest związana z tempem zachodzenia procesów w przestrzeni. Czym jest ich więcej, tym poczucie czasu ulega zagęszczeniu, jak właśnie miało to miejsce we wrześniu. 22 września dopływ do pola kolektywnego silnych energii żeńskich, które następnie były wręcz wtłaczane poprzez czakrę serca do pól indywidualnych u ludzi. Była to najczystsza wibracja miłości bezwarunkowej, która dosłownie zalała naszą planetę i pola indywidualne. I czym bardziej ktoś był kompatybilny z tego rodzaju energią, tym lepiej czuł się tego dnia. U istot z linii upadającej mogło to natomiast wywołać silne poczucie dyskomfortu w ciele, także nieadekwatne emocjonalne reakcje, w tym ataki, np. słowne na innych. 23 września dopływ do pola kolektywnego kodów krystalicznych, których zadaniem było dalsze budowanie i kotwiczenie ciał świetlistych u ludzi. Energie te aktywowały dar uzdrawiania językiem światła, czakra gardła. Zatem u jednych może to być dźwięk, a u innych środki artystycznego wyrazu, sztuka, rękodzieło, taniec, a u innych zdolność pracy z kryształami. Na poziomie odczuć był to silny napór na czakrę korony, ucisk na głowę, odczucie przeładowanej głowy, poprzez szczęki, zęby, szyję, aż do czakry serca. Była to dość ostra i przenikliwa, czysta energia, która mogła wywołać kłucie w różnych miejscach w ciele. Odczucie podobne do wyjścia na dwór mroźną zimą w słoneczny dzień. Wielu ludzi w tym dniu i kolejnych mogło mieć zwiększone zapotrzebowanie na jedzenie, fizyczny głód. 24 września dwa rozbłyski słoneczne klasy M44, które spowodowały dopływ energii powodujących zmianę we wzorcach mentalnych, co u wielu ludzi mogło przynieść mentalne rozbicie, rozkojarzenie, trudność koncentracji. Był to proces kolektywnego rozpoznania i spotkania z cieniem. Żeby dosadniej nie napisać, proces uznania istnienia zła jako jednej z części życia.
25 września i 26 września dopływ do naszej planety silnej białej energii plazmowej ze Słońca Centralnego, której zadaniem było przygotowanie do rekonfiguracji pola planetarnego. Dało to odczucie napiętej przestrzeni, jakby za moment coś miało się zdarzyć. Z uwagi na to, że energia planowana jest bardzo mocna, wielu ludzi mogło doświadczać zawrotów głowy, zaburzeń równowagi, błędnik, zamazanego widzenia, mroczku przed oczami, a też nagłego odczucia gorąca rozchodzącego się ze środka ciała. Do tego pojawił się ciąg dalszy anomalii żywieniowych, w tym poczucie pełnego żołądka oraz nadwrażliwość skórna. 27 września i 29 września dopływ fioletowej energii, która przyniosła kolejne poszerzenie świadomości kolektywnej i skok pola kolektywnego do wyższej częstotliwości. Energia ta oddziaływała bezpośrednio na DNA ludzkie, po to by ciała były w stanie absorbować większe i wyższe energie. Proces ten jest konieczny przy oddzieleniu linii czasowych. Zresztą spowodował on kolejne odsunięcie się linii upadającej od linii środkowej i wznoszącej. Na poziomie odczuć wywołał spowolnienie i zawieszenie się w działaniu, ponieważ umysł nie nadąża w przetwarzaniu informacji. Zaś na poziomie ciał fizycznych dotkliwe były: pierwsze, boki ciała, tutaj też boczne części pleców, kolki, skurcze, uczucie zesztywnienia, uwieranie. Drugie, płuca i oskrzela, uczucie rozpychania klatki piersiowej, duszności i odruch kaszlowy. Trzecie, zapchany nos, katar zatoki. Czwarte, nadwrażliwość szczęk i zębów. 30 września i 1 października wrześniowy energetyczny rollercoaster spowodował u ludzi w tym okresie silne przeciążenie układu nerwowego, procesy krystalizacji w jego obrębie, co miało też wpływ na układ mięśniowy. Wielu ludzi doświadczyło objawów grypopodobnych, poczucia rozbicia wewnętrznego. Jak przed chorobą, ale też zauważyłam różnego rodzaju skurcze, napięte i bolące mięśnie, jak przy grypie, oraz pośpiech, irytację, poczucie niezdążenia na czas. 2 października i 3 października rollercoastera ciąg dalszy, z tym, że tutaj już schodziła piękna złota energia, która przyniosła zwiększoną sprawność poznawczą i bystry umysł, a także szybkość w działaniu. Na poziomie odczuć najpierw dawały o sobie znać oczy, ucisk, poczucie podwyższonego ciśnienia wewnątrzgałkowego, pełne czoło, a następnie można było zaobserwować rozlewające się gorąco od środka i poczucie większego niż dotychczas przepływu energii przez ciało.
Noc z 3 na 4 października. Seria intensywnych ingerencji ze strony linii upadającej, co u wielu ludzi przyniosło niespokojny sen, intensywne i mało przyjemne sny, a także poczucie lęku po przebudzeniu. 4 października i 6 października schodzące energie miały zdecydowanie wyższe wibracje niż wszystkie wcześniejsze. W moim odczuciu było to interwencja energetyczna bezpośrednio ze źródła, której celem było zneutralizowanie ingerencji linii upadającej, a także jej coraz bardziej wyraźne odseparowanie od linii środkowej i wznoszącej. Szczególnie odczuwalne było to 6 października. Były to dosłowne spotkania energii plazmowej z linią upadającą, dziejące się na dużo wyższych wymiarach niż tylko ziemski, ale mające swoje przełożenie na kolektywne pole naszej planety. W wymiarze indywidualnym doświadczyliśmy silnego doładowania ciał ludzkich energią miłości bezwarunkowej. To miękka i bardzo przyjemna w odbiorze wibracja. Było to doświadczenie ciała świetlistego. Na poziomie ciała fizycznego przypominała ona pionowe wirowanie w ciele, co mogło dawać poczucie rozproszenia. Jeśli chodzi o narządy, to odczuwalne były płuca, objawy chorobowe, kaszel, trudności w oddychaniu, duszności, układ trawienny, mięśnie i stawy. 7 października i 9 października zejście kolejnej fali energii krystalicznych podnoszących świadomość ludzką, tym razem odczuwalne jako nacisk na tył głowy i skronie, nos i czoło, a następnie na serce. W przestrzeni zapanowała krystaliczna czystość, wręcz taki słoneczny chłód. Na poziomie ciała to wrażenie było czystych zatok wdychających chłodne i rześkie powietrze. W tym okresie rezonans Schumanna wskazywał czarny odczyt. 10 października i 13 października kolejne próby ingerencji ze strony linii upadającej i jednoczesne ładowanie pola kolektywnego wysokimi energiami. U części ludzi dało to ponowne huśtawki w percepcji czasu, przeskakiwanie pomiędzy liniami czasowymi, poczucie nieciągłości w zdarzeniach, luki w percepcji. 14 października i 16 października intensywne prace energetyczne w przestrzeni i najmocniejsze w tym miesiącu energetyczne zjawisko energetyczne, dosłowna rekonfiguracja pola kolektywnego i kolejny przeskok świadomości. Rekonfiguracja ta powiązana była z energią, która oddziaływała na przestrzeń kolektywną, także w marcu 2020 roku oraz z 13 na 14 kwietnia 2023.
Celem tego procesu było spowodowanie u ludzi masowego ruchu do przodu w kolejnych miesiącach. Poprzednie energie przynosiły bowiem tylko częściowy skutek z powodu zakłóceń ze strony linii upadającej. W tym jednak momencie linia upadająca jest już zbyt słaba w stosunku do tych dwóch poprzednich okresów, bo mogła spowodować zatrzymanie tego ruchu. Zatem od listopada i w kolejnych miesiącach można spodziewać się wreszcie zdecydowanego ruchu ze strony ludzi. Energie te u wielu przyniosły też bardzo żywe sny, zaś na poziomie ciała odczucie pełnego żołądka, nawet nudności połączone z zawrotami głowy. Po zakończonym procesie nastąpiła chwilowa ulga i spokój w energiach 16 października. 17 października i 20 października w godzinach wieczornych 17 października zaobserwowałam nasiloną ingerencję energetyczną ze strony linii upadającej, która ciągnęła się także w kolejnych dniach. Pojawił się tu też wzorzec linii upadającej. Nie możemy mieć energii, ale dla zasady rozbijemy to, co jeszcze się da rozbić. U ludzi szczególnie silnie odczuwalne były trzy dolne czakry i szybki spadek sił witalnych oraz nastroju. Pojawiło się poczucie zniechęcenia, bezsilność. Część ludzi mogła w tym okresie doświadczać lęku, niespokojnych snów, niepokoju z ciała. Na poziomie fizycznym najmocniej obciążony był układ oddechowy, duszności, kaszel. Warto natomiast zachować spokój, ponieważ ingerencja ta w najbliższym czasie będzie zneutralizowana przez energie korygujące. W związku z napływającymi energiami listopad jeszcze wyraźniej rysuje tendencje dualne w rzeczywistości, po to by przynieść definitywne rozdzielenie linii czasowych. To pierwszy kluczowy proces listopada. Linie czasowe w pierwszej dekadzie listopada na krótko połączą się jeszcze ostatni raz ze sobą, po to by następnie rozdzielić się definitywnie w rzeczywistości materialnej, bo rozdzielenie na poziomie energetycznym już nastąpiło. Aktualnie natomiast część ludzi doświadcza przedsmaku tego procesu jako przeskakiwanie pomiędzy liniami czasowymi. Po rozdzieleniu linii, linia wznosząca zacznie wznosić się znacznie szybciej niż dotychczas. Linia środkowa będzie kontynuowała ewolucję wzrostową, choć w tempie wolniejszym niż linia wznosząca. Zaś linia upadająca coraz szybciej wejdzie w fazę schodzenia wibracyjnie w dół. W praktyce oznacza to, że istoty z linii wznoszącej i środkowej przestaną mieć wspólną przestrzeń z istotami z linii upadającej. Proces ten będzie też widoczny pomiędzy linią środkową a linią upadającą, choć w mniejszym natężeniu. Spowoduje to dalsze różnice w poziomie energii witalnej w ciele, przekładające się na przyspieszone starzenie, linia upadająca, lub odmłodnienie, linia wzniesienia.
Teraz już widoczne gołym okiem. Linia środkowa poprawi swoje parametry życiowe, jednak nie w takim wymiarze jak linia wzniesienia, chociaż tutaj zmiana też będzie oczywiście odczuwalna. Proces ten będzie widoczny zarówno w odniesieniu do pojedynczych ludzi, jak i całego pola kolektywnego. Rozdzieleniu ulegać będzie wszystko to, co nie jest ze sobą wibracyjnie kompatybilne. Podobnie jak łączyć się ze sobą, co jest ze sobą wibracyjnie kompatybilne. Procesy rozdzielenia i łączenia przyniosą w efekcie sporo chaosu. Uwaga! Chaos rozumiem tutaj jako stan przeorganizowania pomiędzy jednym stanem stabilnym a drugim. Chaos nie ma nic wspólnego ze stanem nieuporządkowania, który nie podlega żadnym uporządkowanym regułom ruchu. Proces rozdzielenia linii czasowych dotyczy wszystkich przestrzeni życiowych. Zatem w listopadzie i kolejnych miesiącach możemy zaobserwować nasilone zmiany w sferze zawodowej, wzrost rozwodów, zmian w miejscach zamieszkania, więcej zgonów. Co prawda temat rozdzielenia linii czasowych nie jest tematem nowym. Jednak aktualnie wchodzi on w kluczową i ostateczną fazę. Staje się teraz bardzo widoczny w rzeczywistości materialnej. Z uwagi na to, że przestrzeń uległa całkowitej reorganizacji, panuje chaos, a każdy ma swoją rzeczywistość. Istotne jest, by znaleźć własne stabilne punkty odniesienia. Szukanie ich na zewnątrz poprzez umysł w tym momencie przestaje być skutecznym sposobem na życie. Znaczenia natomiast nabiera umiejętność prawidłowego odczytywania sygnałów płynących z własnego ciała, w tym własnego centrum decyzyjnego. Kluczową umiejętnością staje się zaufanie do prawdy, która komunikuje ciało i, co najważniejsze, podąża za nią. Są to subtelne odczucia z ciała, które zawsze prawidłowo pokazują, co w danym momencie jest właściwe dla danego człowieka, a co nie. Procesem, który rusza w listopadzie, tym razem w materii, jest proces zaufania do własnej wewnętrznej prawdy i podążanie za nią pomimo różnych czynników zewnętrznych. Dzięki tej umiejętności ludzie są w stanie stabilnie przechodzić kolejne chaotyczne sytuacje zewnętrzne, utrzymując swoją życiową ścieżkę. To pozwala też na kumulowanie własnej energii, a czym jej więcej, tym większa witalność, sprawczość i obfitość w życiu. Brak tej umiejętności, podążanie za ego umysłem powoduje natomiast oddawanie własnej energii linii upadającej i dalsze pogrążenie się w osobistym stanie nieuporządkowanego życia. Wzorce linii upadającej. Ego umysł nie służy bowiem do wyznaczania kierunku. Od tego jest czakra serca. Ani też nie do podejmowania decyzji. Od tego każdy ma swoje centrum decyzyjne.
Proces wyłaniania się wewnętrznej prawdy powoduje także, że zanika zewnętrzna jedna uniwersalna prawda, identyczna dla wszystkich i pojawia się tyle wewnętrznych prawd, ilu ludzi. Z tego powodu listopad i kolejne miesiące przyniosą naukę akceptowania odmiennych stanowisk, zwiększenie różnicowania społecznego i szukanie nieoczywistych rozwiązań w ramach takiego zróżnicowania. Podejście dualne w tym momencie przestaje działać i warto mieć to na uwadze. W tym kontekście motto na listopad to: przestają liczyć się różnice, istotny jest wspólny cel i nieoczywiste rozwiązania, kreaktywność. Wraz z pojawieniem się wieloaspektowej rzeczywistości następnym procesem w listopadzie jest proces zaufania. O zaufaniu pisałam już w archiwalnych postach, ale teraz nabiera ono szczególnego znaczenia. Tym razem chodzi o zaufanie do siebie samego i do tego, co się czuje, szczególnie w kontakcie z rzeczywistością zewnętrzną i innymi ludźmi. Zaufanie to dopiero wtedy jest możliwe, gdy człowiek jest scentrowany w swoim wnętrzu. Działa zgodnie z własnym wewnętrznym autorytetem decyzyjnym i nie kotwiczy się mentalnie na zewnątrz. Dopiero mając zaufanie do siebie samego, można wejść w postawę współpracy z otoczeniem, nawet pomimo dużych różnic. Trzeba bowiem pamiętać, że zaufanie zewnętrzne do innych jest efektem ufności wobec siebie samego, tego, co się zweryfikowało samodzielnie, a nie tego, co w ślepo się wierzy, bo ktoś tak mówi. Tego, jakie ma odczucia w ciele po kontakcie z otoczeniem, a nie tego, co się na ten temat otoczenia myśli. Aktualnie jedynie poleganie na własnych odczuciach wewnętrznych jest gwarantem prawidłowych wyborów z poziomu duszy. Mała, ale ważna dygresja. Prawidłowe odczucia i z ciała są możliwe, gdy poziom świadomości człowieka kalibruje powyżej fałszu. Poniżej tego poziomu odczucia z ciała mówią dawać błędne wskazania. Dobrze omawia i opisuje to w swojej skali świadomości Hawkins. Dobra wiadomość jest także, że poziom świadomości można podnieść na przykład jako efekt pracy nad sobą w zakresie własnej świadomości. Listopad i kolejne miesiące to czas na budowanie zaufania do siebie samego, swojej osobistej mocy i prawidłowego rozróżniania, co się czuje. Warto więc zwracać uwagę na wszystkie własne przejawy skutecznych decyzji, sprawnych manifestacji w życiu i własne odczucia przy podejmowaniu decyzji. Świadomość własnej sprawczości, zaufanie do siebie to najkrótsza droga do własnej mocy. Zaufanie do siebie samego pozwala prawidłowo rozróżnić to, co się dzieje w otoczeniu. Buduje też świadomą otwartość na to, co przychodzi. Ułatwia współpracę z innymi, pomimo znacznych różnic. Jest też fundamentorem prawdziwego kolektywu zindywidualizowanych jednostek działających wspólnie dla jednego celu.
W raporcie na październik pisałam, że ciała ludzkie, dolne czakry, a szczególnie czakra sakralna, były napełnione energią, tym razem od dołu, przez stopy. Była to energia o charakterze yin, płynąca z ziemi, łącząca się z dziewiątym ciałem aurycznym. Równoważyła ona zakotwiczone wcześniej w ciałach ludzkich energie o charakterze yang, spływające z góry i zasilające ósme ciało auryczne. Na bazie tego procesu listopad na poziomie indywidualnym przynosi proces integracji trzech kluczowych obszarów człowieka: serca, duszy, ciała, nośnika duszy i umysłu. U każdego człowieka będzie on przebiegał w odmienny sposób, zależnie od tego, który z tych trzech obszarów jest wiodący oraz co ewentualnie wymaga jeszcze rekonfiguracji. W praktyce więc na plan pierwszy będą wysuwały się obszary i wzorce, które najbardziej wymagają uwagi. Do tej pory były najbardziej pomijane. Ponieważ procesem ten aktywowany jest przez schodzące energie, nie zaś intencjonalny ego umysł, dlatego warto obserwować własne zachowania, nawyki i sposoby działania w najbliższych tygodniach. Wielu ludzi zacznie bowiem robić to, czego do tej pory nie robiło. Na przykład osoby prowadzące bardzo siedzący tryb życia mogą nagle poczuć dużą potrzebę ruchu, przebywania na świeżym powietrzu, czy potrzeby zmiany żywieniowej. Zaś ludzie do tej pory aktywni fizycznie poczują potrzebę większego zajrzenia do procesów wewnętrznych lub zwracania się ku sferze własnego umysłu. Trzeba też pamiętać, że bardzo istotny w całym procesie wzniesienia jest ciało fizyczne, bo to w nim inkarnowaliśmy. Jest ono nośnikiem duszy w rzeczywistości materialnej. Szczególnie istotne jest tutaj oczyszczenie ciała z toksyn, metali ciężkich, także wzmocnienie kręgosłupa i struktury mięśniowej, tak jakby mogło ono ulegać dalszej transformacji i prawidłowo absorbować kolejne schodzące energie. Tutaj też potrzebne jest zaufanie do własnych odczuć z ciała. Ciało doskonale wie, czego samo potrzebuje. Co więcej, słuchanie własnej intuicji może być bardzo pomocne w osobistych procesach zdrowienia, regeneracji ciała fizycznego. Dlatego warto być uważnym na subtelne sygnały z ciała w tym zakresie. Na przykład potrzebę określonego składnika w pożywieniu, skierowaniu ku określonej metodzie pracy z ciałem. Podsumowanie raportu Wspólne działania na listopad. Cele dla pojedynczych ludzi. Pierwsze. Zaufanie do własnych odczuć i intuicji. Podobnie jak w poprzednim miesiącu, ujrzenie i przyjęcie osobistej prawdy. Cele dla kolektywu ludzkiego. Pierwsze. Współpraca kolektywna, wspólny cel pomimo osobistych różnic. Drugie. Jak w poprzednim miesiącu, dalsze ujawnienie prawdy. Tekst pochodzi z architekturaosobowości.com.